Jesteśmy na Meissnera 6A i mam bardzo smutną informację. Ten Zremb zmodernizowany przez LS-a idzie na śmietnik właśnie. Dzisiaj. Jest ze mną Windy w Polsce.
Czekaj.
Pozdrawiam.
Jesteśmy na Meissnera 6A. Mam dla Was bardzo smutną wiadomość, kochani. Ta winda idzie na wymianę. Jutro się zaczyna wymiana tego zręba. Chodź, zero. No niestety smutny los tej osiedlówki.
No.
Pozdrawiam windziarza z Gdańska.
Dziękuję, ciebie też.
Dziękuję.
Jeszcze na dziewiąte wrócimy i już zakończymy.
I na siódme.
A, i na siódme, dobra.
Tylko żeby nikt na parterze nie stał.
No, na tej godzinie to może ktoś stać. Ale to jest przecież od 2007, to żeby to wymieniać, to dziwne.
No właśnie. Ale kaseta nie jest jednorzędowa, co ci powiem.
Nie, nikogo nie ma, bo ciemno jest.
To jedziemy na dziewiąte. O gongu nie ma.
A miała?
Nie wiem, chyba miała.
Ja byłem na Ciałkowskiego 5D ostatnio z Toruńskim, to miałem jakiś tam przypał.
A co się... A, ja miałem przypał, no.
No, to z tym tabletem, kurde, chodziłeś.
Tak.
Oj, za przeproszeniem.
Jest lustro, jest.
Jest.
Cześć.
Cześć wszystkim, pozdrawiam. Nędzny cały czas mnie odblokować nie chce.
Dziwny jest.
Dzisiaj też miałem u niego ta osoba jest niedostępna.
O, dobra i na... Może na zero.
A dobra.
Dłuższy przejazd będzie przed wymianą.
Słabo, żeby wymiana była.
No.
Już był niebieski kontener, widziałem.
No był, był.
Chyba że to jeszcze do 10E, o nie, oby, nie, do 10D na przykład, o nie. Tylko oby nie to. Tylko ciekawe, czy 12D jest jeszcze Zremb, chyba jest. Dobre pytanie, czy iść sprawdzać. No chyba nie, mi się wydaje, że jest jeszcze.
Jest, jest.
Falownik.
No. Jeszcze pokażę tutaj, jak wygląda kaseta. Dobra.
Dzięki za oglądanie, cześć.